Tak, z F-kami. Nie mam pojęcia. Pamiętam tylko pierwsze do 5.
Ja nie pamiętam.
Ten, co już zaczyna się na początku, to już nagrywa. Niszczy drewno. No to za człowiek, a nawet się nie...
<laughs> A co, zacząłeś?
O, tak, właśnie zacząłem.
Bo nie wiem w końcu. A to witam, witam. I o drogę, i o zdrowie pytam.
Ja macham. Ja macham do...
Ja tam pomacham też.
Nawet nie wiesz, gdzie ja się patrzę. Na pewno...
Patrzę się w twoją stronę.
Ja nie wiem, jakieś drzewo się patrzyłem. Dobra, ty tu niszcz drewno, a ja idę sobie, nie wiem, poszukać jakiegoś terenu do domu. O, coś się...
Zrobiłem to, co chciałem i teraz broń wykraftowałem.
I co my tam mamy? Coś się minimapa zrobi. I kurde, zombiaka.
Czas kupać.
Też ma tu zombiaka koło mnie. Oho! Co my tam mamy, jakie drobieństwo. O, ten teren ja lubię.
No czemu gravel?
Pograłem.
Jest, mam kamień. Kamień. Jest kamień, ale mało. Mam nadzieję, że chociaż starczy dla mnie na narzędzia.
Bardzo strasznie beznadziejny teren mam.
No las nie jest jeszcze takim beznadziejnym. Beznadziejnym to już są bagna.
A to... Halo, ale ja taki ładny dom rozbudowałem na bagnach.
Na bagnach, ładny dom, tego domu nie było widać.
Jo, to był taki niesamowity kamuflaż.
To był legendarny dom.
Ty byś nawet nie znalazł wejść.
Jak już zaczął rozkopywać całą górę, to był kiedyś znalazł.
No oczywiście, jakbyś góry rozkopał. Ja idę podróżować, ja chwilowo, o, brzoza za dęby.
No.
Ja sobie zniszczę drzewo dębowe, bo...
Koniec.
Ona...
Ulepszenie.
A pan nawet nie wie, gdzie ja idę. Ej, znalazłem łąkę.
Pan znalazł łąkę, a ja już mam raz krowie śmierć.
Zobaczmy.
<laughs> Ulepszenie. Teraz życie na gorąco. Robimy od razu.
Ej, ty byś poszedł ze mną na tą łąkę, Boże. Jezu, co my to mamy przy tej łące. To, że się mapa nie chce.
Życie na gorąco, ciężki osprzęt. Czas na żniwa. O, teraz temat żniwa.
Ty, a w ogóle jaki sposób?
Normalne. Na normalne chyba zostaniemy, nie?
Zostaniemy. Najwyżej.
Zostaniemy, bo na modach to był. Ty, bagna znalazłem.
To brawo.
Ty.
Czas na żniwa.
Oż ty wluj. No nie, ja tu zostaję, to jest taki piękny teren. Chałupę może.
Kiedy świnie zaczną latać? Ciasto to kłamstwo.
Ty, konia znalazłem! Co to za koń? Jakiś biały. Ty, biały to ten. Ten legendarny.
To zaczarowany putis przemieniony w konia.
Nie, to zwykły. Myślałem, że...
A szkoda, myślałem, że taki.
Ty, ale skórę znalazłem, bez sensu. Dobra, mam ładny teren, gdzie możemy się Poszłem na zachód.
A ty w którą stronę jesteś? Chwila, odwrócę się tak jak staliśmy. Czyli mam wschód na W. Dobra, to idziesz na W.
Poszłem na zachód, czyli w lewą na minimapie. Na mapie.
Wschód czy zachód?
Zachód, bo wschód to jest w prawą stronę na minimapie.
A, to ja poszedłem w lewo.
W lewo masz iść.
Może ciebie na minimapie wyhaczę, jak będę.
Jestem na kordach minus 536 plus 271.
Chwila, bo patrzę, które koordynaty mi rosną. Ta, czyli muszę iść cały czas prosto, fajnie. No zostawił mnie. No jaki zostawił mnie?
Nie chciałeś ze mną, no to teraz masz.
Stary, bo robiłem narzędzie.
To jest mały problem. Nie mamy jak przespać. A nie, przepraszam, już znalazłem owcę.
Ja mogę sobie dom na szybko.
Już znalazłem.
To daj koordynaty, to sobie wpiszę na waypoincie i pójdę do ciebie.
O, minus 500 plus 300.
Minus 500 plus 300? Okej.
Tak, bo jestem akurat na takim ładnym cyfrach.
Waypoint nowy. Minus 500 plus 300.
Jej, owce. Prawie nie, owca, nie spadaj. Mam twoją wełnę. Chodź ty tu. Nie no.
Łąka. Gotowe. W którą stronę?
Jak znajdziesz...
A, czyli 330 metrów do ciebie mam. Ale sobie jest okazji, żeby zdobyć mięso.
Ja mam bardzo... Jaki ładny teren. Za chwilę ubijam owce łapą. To się nie powinno robić, ale... Nie ma czasu, bo... Ucho.
Szybko łóżko jest potrzebne.
No, już właśnie zbieram. Aż 6 wełny. Akurat jest tu 6 owiec, no. Na styk.
Ja nie, a okej.
Dobra.
No basiuni to mi niepotrzebne są. Łowy na potwory. Ale nie teraz.
Dobra, ja się będę jak standardowo wbudował w ścianę.
Ja zaraz sobie palnę łódkę i popłynę do ciebie.
O, bluj.
Bo cała droga prowadzi wodą do połowy.
Nie no, ładny teren, ale fajnie rozbudować. No to już wiem, jak tu fajnie rozbudować chałupę. O, od razu żelazo.
Stary, ale mam FPS-a.
Ile?
30.
Ej, to stabilne.
U mnie to stabilność. Przy modyfikacjach jest 15.
Bo ja próbuję wyrobić na 60.
60.
Tak, nieraz mi spadnie tylko. Coś.
Nagrajmy portala w 90.
Nie mam monitora, który...
Dobra, do góry.
Para.
O, już jestem blisko. Na łonie natury. Czas kopać. Stary, mogłem ci rzucić kilo.
Cicho.
Jej, mam kuraki.
Żelazo. Ja chcę sobie żelazo wykopać.
Mam kuraki.
Nieważne, że żelazo.
Mięso, mięso, mięsio.
Znajdziesz taką łąkę, to ja po ciebie wyjdę.
Ja stał na środku tej łąki, na tych koordynatach, co mi zaraz.
A, widzę cię. Czekaj, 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 idę tam do ciebie, idę, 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 idę. O, i zbliżasz się do mnie, zbliżasz się. Ja cię widzę na minimapie. Ej, panie, tu, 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 tu.
20 metrów osiągnięte.
Siema, siema, siema.
Ja ciebie też widzę na minimapie, nie martw się.
Uważaj, bo tu dziura jest. Taka wielka dziura jest.
Biały kuń, biały kuń.
A. Dobrze. Tu się rozbudujemy, tu będzie nasz chałupa.
Biały kuń.
Biały kuń, to jest jedyny kuń.
Mielony kuń.
Nie. To nie nasza chałupa, ja ci mówię. Zrobię kolejne arcydzieło, a nie chałupa.
Proszę cię.
Dobra, chodź tu królowo umie. Ciebie zostawię.
Raz owcy śmierć.
Owce już zabiłem. Mam już łóżka. Bo owiec już nie zabiję, bo już mam na łóżko. Aż dwa.
No, a przy okazji dwie zabiłem. Zrobię dywaniki.
Rób dywan. Ej, kurczaki tu. Dobra, panie, trzeba się przespać.
Kurczaki.
Chodź, chodź do jaskini, bo tam będzie chałupa. Tu jest wejście jedno. Do łóżka. Nie, proszę. Jeszcze nie można być.
Ja będę już tak czekał. Chwila, a ja mogę przecież węgiel zrobić. Ale ja myślę.
Masz węgiel?
Mogę zrobić węgiel.
A, wiem.
Janusz.
<coughs> O kurde.
Dobra, chodź. Możemy się przespać.
Chwila, tylko jeszcze skrzynię sobie na szybko pyknę.
Nie ma chwilę, tylko chodź.
Shit! Zapadło się pod teksturę.
Ja też, ja spadłem z... My śpimy.
Żeby się tylko nie zrespił w teksturze, bo się zdenerwuję. Ty, coś się zbagowało.
No, czekaj, jeszcze raz zejdź z łóżka.
Stary. Ja nie mogę wstać z łóżka, help me! O, coś wywalił host.
Z gry. Waliło cię. To ja się przespałem.
Tunel pośredni. Fajnie, zmienił ci się stan na tunel pośredni.
Bez sensu, dlaczego? Hamachi.
Hamachi, ty gówniaku, ty.
O nie, no nie, no ja muszę... Nie ma... Nie balbata, no. Ja nie przerwę ci. W momencie. To ja cię kontynuuję bez ciebie.
Stary, uruchom jeszcze raz szybko hosting.
Ale no kurde, czekaj. O! Ludzie nic nie widzą. O! O, cienko miałem. Hamachi mam. Synchronizacja.
Hamachi przeszukiwanie. Okej, tunel pośredni zablokowany.
O, działa.
Pełna moc. Jej osiągnęliśmy.
Co się... Dlaczego padło to?
Mamy dzień.
Bo ja sobie tutaj wungiel na żarło.
Ej, no co mi węgiel podebrałeś?
Przepraszam, no ja chcę żarło, bo ja jestem już głodny, mam 4 mięska.
Zostaw jest potrzebne. Przy okazji. Tak jak węgiel na pochodnie.
Ja już pochodnie porobię.
Chytry dziad.
Nic, to trzeba będzie robić chałupy już. Na chuj niszczę tą podłogę.
Skrzyneczka tu.
Zrób coś tutaj, żeby była jakaś ładna podłoga.
O, ja sobie tutaj walnę skrzynkę, ścianę z kamienia jeszcze strzelę, tylko później.
Ty zrobisz coś tutaj takiego ładnego, żeby była tutaj jakaś fajna podłoga, czy
Zobaczymy. Tylko teraz muszę ten zrobić.
drzewo z
Węgiel.
By było to jak mało. Ty, żelazo znalazłem. Kolejne. Tu nie ma węgla, tu jest żelazo.
Żal, żal i jeszcze raz żal.
Weź tam nieko, bo tam będzie.
No ja tutaj i tak wykopię dziurę.
A, to i tak.
Karwasz, twarz, barabasz. Yeah.
Ej, koń nam wlazł do chałupy.
Kuń?
Koń nam wlazł do chałupy.
No panie, słowo na dwie litery. Kuń.
Unii.
Nie ma innego słowa. Przepyszna rybka. Złów i ugotuj rybkę. Zrobię to. Tylko teraz muszę pająka znaleźć, którego zakatrupię.
Ej, nie topesz tu lata, lol.
Skąd?
Skąd tu lata nie topesz? Halo, dlaczego? Aha, to jest jakiś pasty. Halo.
Kurde, szukam potworów, a znajduję tylko wrak, nie potwory.
Wywaliło mi tego. <laughs> Screena.
Dziwne, ja nadal chodzę i zbieram i zabijam zwierząt.
Co za człowiek. Ty! Ja sobie, ej!
Biorę kury.
Ty, wiesz co ja widzę na minimapie?
No.
Chałupę wiedźmy. Idę do niej. Tylko pierwsze to ja się najem, bo jest...
Ile? Na bagnach.
No ale nie idź beze mnie.
Już tam na ciebie poczekam. Tylko przedzieranie jest się cięższe przez ten las.
Niech się przepala, a ja...
Ty, widzę chałupę wiedźmy na wodzie.
No bo ona jest na wodzie, no. To się...
Lol, do mnie zombie idzie. A widzę go na mapie.
O, zombie?
No.
Kilka ty.
Ja sobie wezmę parę lilii wodnych.
A wiesz. Panie, o, wungiel znalazłem.
O, trzcinę widzę. Fajnie.
Od razu mówię, może ten odcinek trwać dłużej. I tak potnę. Co tam ci?
Putnę na część. Nie, nasiono! Czemu ja nasiono wywaliłem bokiem gliny?
Nasiona to zostaw.
Wolę. Ja pozbędę się dirta.
A ja jestem Tarzan, ja chodzę po drzewie.
Dirta. A ja używam kobla do podzadania się.
Właśnie widzę. Aż ten mas. Hop, hop, hop. Będzie trzeba tu zejść zwiedzać trochę. Mamy chałupę. Dość ciekawy teren jest.
Jej, ja mam ten kocioł. <laughs>
Kocioł bierz.
Duniczka też.
Duniczka?
Biorę, doniczka jest moja. This is mine.
Dobra.
Tak jak wiadro.
Ja biorę crafting.
Wtedy jako jedyny crafting weźmie.
Cicho, crafting się zawsze przyda. Pamiętaj. Ło, tam się coś pali. No to mokro. O.
Kuntemuka widział, jak tam jest lawa.
No to wiem, że tam to jest lawa. Dobra, teraz trzeba wrócić. Nie trzeba tutaj pochodzić ze względu...
Biorę. Ekonomicznych.
Też. I że może być tu...
Ja znalazłem wczoraj przez przypadek wioskę villagerów.
Utopię się. Nienawidzę tych dźwięków i słyszę zombiaka.
A ja go widzę, że jest na lądzie i ciebie widzę, jak się
No widzisz, ty widzisz.
Buszuję w buszu.
Buszu...
No widzisz, jaki ze mnie ten.
W buszu i... Nie, w pustyni i w buszu.
W pustyni i w puszczy.
Boże, gdzie jest?
Boże, gdzie ja jestem? Ten tam gdzieś się wpatolił, a ja idę przez las.
No bo znowu chodzę po drzewie.
Jak Grześ przez wieś.
Bo znowu chodzę po drzewach.
Mieczem patroszy niedźwiedzie.
Ja znowu chodzę po drzewach. A ja sobie znowu, jak ostatni gałgan, nie ustawiłem znacznika chałupy.
Ja sobie ustawiłem i po drzewach zasuwam do niej. I am the engineer.
Nie widzę, ja też chodziłem. Dobra.
Wee.
M, nazwę to H, U, H, U.
Zakitowałem sobie. Ja jak zapisuję waypoint, no to centralnie, tylko przy wejściu wolałbym go zapisywać.
Ale wiesz, ja to będę rozbudowywał, więc nie wiesz, nie masz pojęcia, gdzie to będzie wejście, gdzie wyjście. A ja mam już mały problem.
Doniczka, doniczka.
Ała.
Co ciebie leje?
Głód.
Łap, Snake'a.
Niam, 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 niam.
Snake'a.
Kurde! Masz, bo ja mam swoje. Daje mi lżej.
Siedź cicho, po drodze zebrałem dużo.
Ten po drodze.
Bo cię zaraz zamotykuję.
<laughs> A ja powiem tylko tyle. Możesz spać tylko w nocy albo nakierowany. Trzeba tu...
Możesz spać tylko w nocy, najlepsza odpowiedź.
Tu trzeba ten...
O.
Trzeba podłogę zbudować.
Jeszcze tylko kwiatek.
O co chodzi z tymi łóżkami? Czemu one się budują?
Okej. O, mam kwiatek. <laughs> I w doniczce.
Nice. Kuń.
Nice, we done. O, grzybowe te.
Dlatego...
Mogą być.
Boże, my to tyle chińskich zupek stworzymy, że hej.
Drzewa grzybowe. Biorę, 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 dawaj. Dawaj chińskie zupy. Dawaj zupę. Sup, sup. Zupa, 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 ja chcę zupę. U mnie ktoś na dole daje koncerty. <laughs> Możesz się domyślić kto.
Właśnie słyszę, ale...
Proszę nie, ona będzie krzyczała, derła się i się nie zamknie.
Ej, szkielet, lol.
Mówi się trudno. Będzie PS, uwaga, można dostać raka.
Nie, i tak tego nie słychać za bardzo.
Moją siostrę.
O. Wungiel. Zwykły.
Jej, mam trochę grzybowej zupy. Jestem zupowym wariatem.
Chińskiej zupy. Masz chińską. Chińską zupę masz ty.
To jest zwykła zupa.
Chińska.
Gdzie ty kupujesz ubrania w sklepie z zupą?
Ja kupuję w sklepie.
Ja kupuję w sklepie z militariami.
Zup Store! Zup Store.
A ja kupuję militariami. Tam, gdzie się kupuje broń. Przy okazji. No widzisz, więc ja jestem uzbrojony przy okazji.
Kolejna fajna jest. Ja mam zupę. Jak będzie wybuch bomby atomowej, to zawsze będzie.
<laughs> A ja będę miał dużo amunicji.
Puszka. Puszka.
Zupa w puszkach, proszę, przypomniałeś mi z jednej gry motyw. Przeżyć.
60 second?
Tak. Kurde. Na puszkach zupy i na wodzie. Na wódce ruskiej.
Dokładnie. Jezu. Boże, jaki koncert, naprawdę raka, że od uszu.
<laughs> Ja już raka dostałem. Zaraz jej pójdę, to powiem, że to się nagrywa, to będzie...
Dobra, ja wychodzę z tego cave'a. To się nagrywa i to słychać. Dobra, ja idę do chałupy, bo jest noc.
Iść jej powiedzieć, czy to ma tak...
Nie, nie, zostaw, zostaw, chodź spać. Chodź spać, bo znowu hosta. Chodź spać, bo hosta wywali. Znowu będę się śmiał.
No!
O!
Dobra, jest.
Trochę tak to długo trwa.
Cicho, w jednej grze dłużej trwa.
Jo, to jest Minecraft. Innego.
To jest łopato Minecraft. Tam, gdzie się łopato tłucze po głowie.
Jak proszę?
No co, ty nie widziałeś odmiany, jak się gościa tłucze łopatą po głowie? Nie widziałeś tego odcinka?
Nie. Ja.
Łe, szkoda.
I kurde, ja mogę taki wielki tu dom zbudować i wszyscy, cały dom będzie z jaskini. A ty
Ja jak zejdę do kopalni, to już będę w siódmym niebie.
już widział mój dom jaskinię.
Bo ją budowałem przy okazji też.
No, a no co, no kurwa. Nie wołają mnie.
Serio w takich momentach.
W takich momentach nie. No to czekaj, wyjdę ze serwera i zacznę na chwilę nagrywanie.
I w takich momentach właśnie chce się posiąść.